Tak, tu odkładam
Tam
To chyba cała seria jest, nie? A jest też, tak? No tak. Nie. Wiesz co, ale weźmy najpierw, zobaczmy te, które tam mamy na...
Mają wygrać?
Czym jest dzisiaj wydawanie książek? Szlachetnością samą w sobie. Ale one są wydawane dla kogoś, dla odbiorców. Więc strasznie ważne jest, w jaki sposób wyglądają, w jaki sposób są zrealizowane, jakie ilustracje, jakie opracowania graficzne, typograficzne, jaki papier, jaka drukarnia i w jaki sposób to realizuje. No więc mamy przed sobą sporo książek, właściwie część, reszta gdzieś tam już jest poukładana w innych miejscach, które w wielu przypadkach są pięknymi książkami, pięknymi polskimi książkami kierowanymi do polskiego odbiorcy. I to jest najważniejsze. Odbiorco, kupuj polskie książki.
Witam Państwa serdecznie. Rozstrzygamy nasz tegoroczny konkurs na książkę edytorską doskonałą Edycja. Zwykle spotykaliśmy się podczas Międzynarodowych Targów Książki w Krakowie. Dziś niestety z powodu pandemii musi wystarczyć nam film, który nakręciliśmy, oraz internet. Z przyjemnością informuję, że na tegoroczny konkurs swoje oferty nadesłało 55 wydawców, przysyłając 99 książek. To rekord w kilkunastoletniej historii naszego konkursu. Z tej grupy jury wybrało nominacje 19 tytułów, 16 wydawców. A które z tych książek zyskały uznanie w oczach jury? O tym za chwilę się przekonamy. W skład jury wchodzili profesor Lech Majewski, przewodniczący, profesor warszawskiej ASP Błażej Ostojański oraz pani Magda Sołtys, historyk, socjolog, sekretarz generalna Międzynarodowego Biennale Plakatu w Warszawie. Za chwilę zaprezentujemy Państwu książki wyróżnione, natomiast o zaprezentowanie laureatów poproszę pana Andrzeja Kuczborskiego, prezesa firmy Arctic Paper Polska Spółka z o.o., pana Piotra Jańskiego, prezesa drukarni wydawniczej imienia Władysława Ludwika Anczyca oraz Aleksandra Bogutę z firmy Logoscript. Dziękuję.
Szanowni Państwo, z przyjemnością ogłaszam pierwszego z trzech zwycięzców tegorocznej edycji. Został nim wydawca niezwykle skromnej, lecz urokliwej książeczki zbioru poezji miłosnej pana Piotra Jaska. Tytuł Uważam, że Cię kocham, wydawnictwo Wolno. Oto ta książeczka. Jury nagrodziło twórców książeczki i wydawcę za kulturę wydawniczą, smak, opracowanie graficzne zbioru tej poezji. Jeszcze raz gratuluję. Firma Arctic Paper Polska nagradza laureata tegorocznej edycji 2019-2020 paletą papieru Munken. Jestem przekonany, że dzięki temu powstanie z pewnością piękna edytorsko wydana książeczka. Gratulacje jeszcze raz. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Janicki Piotr i jestem prezesem zarządu drukarni wydawniczej imienia W. Lanczyca S.A. z Krakowa. Jest mi niezmiernie miło ogłosić, iż jury konkursu na książkę edytorsko doskonałą wyróżniło właśnie tą książkę, czyli Elementarz Polskiej Kultury w rankingu na rok 2019-2020. Niniejszym serdecznie gratuluję twórcom, wydawcy, autorom, czyli pani Ewie Solorz, panu Karolowi Szafraniec oraz pani Małgorzacie Miśkowiec. I jednocześnie informuję, iż jeżeli Państwo zdecydujecie się na druk kolejnej książki lub ewentualnie do druku tejże pozycji u nas w drukarni, otrzymacie Państwo specjalny rabat w wysokości 1000 zł na druk w naszej drukarni. Jednocześnie na zakończenie chciałbym złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia świąteczne oraz życzyć wszystkiego, co najlepsze w nowym, nadchodzącym roku. Oby on był lepszy niż ten, który odchodzi. Dziękuję serdecznie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mamy przyjemność wręczyć nagrodę kolejnemu laureatowi konkursu wydawcy. Tym laureatem jest Instytut Książki, którego nakładem ukazało się wydawnictwo Kultura, teka redakcyjna numer 9 łamane przez 1969. Tutaj przedstawię może, jak to wydawnictwo wygląda. Jest zapakowane w tekturowe pudełko. W środku znajduje się książka i pod nią numer 9 Kultury. Książka jest reprintem całej teki redakcyjnej 9 numeru. Widać, można dokładnie obejrzeć, jak wyglądały prace redakcyjne. Jest to żywa historia tego, jak pracowało się w tamtych czasach w Lublinie. I tutaj jury nagrodziło wydawcę i twórców tej książki za inicjatywę, pomysł edytorski i niezwykle oryginalny sposób przybliżenia czytelnikom pracy i jej efektu autorów paryskiej kultury. Jury gratuluje też drukarni Petit i lubelskiemu Intropakowi doskonałego wykonania tej trudnej pozycji wydawniczej. My ze swojej strony również gratulujemy. Osobiście uważamy, że jest to wydawnictwo niezwykle piękne i cenne. Natomiast my mamy przyjemność wręczyć Instytutowi Książki roczną licencję naszego pakietu oprogramowania do pracy nad wydawnictwami w języku XML. To obejmuje zarówno nasze oprogramowanie XMLogos, jak i nasze systemy do obsługi standardów JATS. I z wielką przyjemnością spróbujemy przybliżyć może Instytutowi tę metodę pracy i może w jakiś sposób uda nam się wesprzeć Instytut w pracy nad kolejnymi wydawnictwami. Szkoda, że w tym roku jest to taka tylko forma cyfrowa, no ale mamy nadzieję, że w przyszłym roku będziemy wszyscy mieli okazję spotkać się już osobiście na targach w Krakowie. Życzymy Państwu też przy okazji wesołych, spokojnych świąt w rodzinnym gronie i szczęśliwego nowego roku. Pozdrawiamy serdecznie. Logoscript.
Serdecznie gratuluję laureatom tegorocznego konkursu na książkę edytorską Doskonałą Edycja. Gratuluję pomysłu, wykonawstwa, serca, jakie Państwo wnieśliście w ich wykonanie. Zastrzegam się jednak, że wszystkie książki były piękne. Każda z nich zasługiwała na uznanie. Dziękuję laureatom, dziękuję wydawnictwom, zachęcając do udziału w przyszłorocznym konkursie edycja 2020-2021.
21. Mam nadzieję, że zobaczymy się w Krakowie. Do zobaczenia.